Ja i wy, Equestria Girls.
Rozpoczynamy ekscytujący rok szkolny w liceum Canterlot. Rozgośćcie się w nowych salach i przeanalizujcie nowy plan zajęć.
Żaden plan nie jest opanowany. Gdzie Pinkie Pie?
A Rarity nie chodzi na te zajęcia?
Myślałam, że Sunset Shimmer chodzi ze mną na rozszerzoną fizykę.
Ej, ale to jest podstawowa fizyka.
Co?
Ostateczne zmiany w planie lekcji można wprowadzać do końca dnia.
Miałam być na stolarce z Pinkie Pie, nie na fru-fru malowaniu bez Pinkie Pie.
Ja zapisałam się na analizę dramatu po to, żeby być z Rarity, a jej tam nie było, co było dla mnie rzeczywiście bardzo dramatyczne.
Spokojnie, wszystko wyjaśnię.
O, o to chodzi.
To chyba najdziwniejsze zajęcia z matematyki, jakie widziałam.
Bo to stolarka!
Sunset też powinna tu być.
Pinkie Pie, widziałaś gdzieś Sunset? Czekaj, nie wiedziałam, że chodzisz na rozszerzoną fizykę.
Rozszerzona fizyka? Ha, no, całe szczęście! Myślałam, że to jakaś nowa forma WF-u. Rainbow Dash, już pędzę do ciebie! Nie wypieraj beze mnie drużyn!
Ech.
To jest chyba jakiś żart! Przecież ja miałam chodzić na
Już dobrze. Chyba uda mi się zorganizować wam jedną wspólną godzinę w czasie zajęć, ale to będzie ostateczna zmiana. Dobrze?
Dyrektorka nie kłamała. Przerwa obiadowa teoretycznie jest godziną w czasie zajęć.
Najlepsza wspólna godzina na świecie!
Czy ktoś widział Sunset?
Chyba powinnam być teraz na przerwie obiadowej.
Och.